Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. No dzisiaj, jak widzicie, mamy zmienioną scenerię. Jesteśmy na działce u Hardzika właśnie i jak dobrze wiecie, uwielbiamy grać w gry FPS, strzelanki i tego typu gry. Dlatego dzisiaj sobie wymyśliliśmy, że sobie zagramy, ale w strzelanie do czegoś i będziemy strzelać z wiatrówki. To jest Magnum, tak?
Dokładnie. No.
No jakiś tam Magnum, miesza z tym, no jest to zwykła wiatrówka, także jest dość bezpieczne.
Hudson. Hudsona chyba. Tak, taka zabawka, nie?
Będziemy strzelać tak, będziemy strzelać do balonu, do butelki po wodzie, do puszki, do kubka plastikowego i na końcu do paczki po papierosach. I ten, który nie wiem, czy ten, który szybciej to zrobi,
Szybciej, no.
ten, który szybciej to zrobi, ten wygra.
Co tam chodzi?
Nie wiem, co tam chodzi, coś tam sobie chodzi. <laughs> Ten, który szybciej to zrobi, będziemy liczyć czas i ten, który szybciej to zrobi, będzie bezpieczny, a ten, który zrobi to niestety wolniej, ten jutro z samego rana dostaje wiadro zimnej, naprawdę bardzo zimnej wody z około 30 metrów pod ziemią.
Bardzo zimny wiatr. 300 metrów, tak.
Także tam jest, no, tam jest woda w granicach 3 do 5 stopni, więc jest naprawdę zimna.
Pod nami to jest, no. <laughs>
No i żeby nie przedłużać, to po prostu przejdziemy do strzelania i pierwszy będzie strzelał Hardzik. Zaznaczę jeszcze tylko, że strzelając z wiatrówki, po każdym strzale trzeba przeładować i trzeba wsadzić kolejny śrut.
Zgadza się.
Także no będzie trochę zabawy z tym wszystkim.
GoPro tylko włącz. Czyli to pierwszy balon. Tak?
No, możesz strzelać do pierwszego do balonu.
No to lecimy.
A, bo dobra, strzelaj. Dobra.
Bang. Weź drugi. A, teraz co?
No teraz możesz do butelki, możesz do puszki.
Puszka.
W sensie kolejność jest bez znaczenia, nie?
Dobra.
Trochę światło może być słabe, ale... Dobra, teraz strzelasz?
Puszkę.
Dobra, teraz w puszkę. No, a nie, przeszło na wylot. Przeszło na wylot, bo widać dziurę.
To na wylot.
Ale puszka nawet nie drgnęła, także...
Wszystko legalne, wszystko legalne.
Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Teraz.
Kubek.
Kubeczek plastikowy oberwał. Się przewrócił.
Butelka.
Butelka chyba oberwała.
Paczka fajek.
No już ostatnie, nie? Już ostatnie, paczka fajek. No i to będziemy musieli sprawdzić, bo no ja stąd nie widzę dokładnie, ale chyba tam jest na górze. To sobie zaraz sprawdzimy. <laughs> No czas będzie liczony bezpośrednio na tym, więc teraz nie wiemy, jaki miałeś czas, ale to się
<laughs> Co? Wiadro na łeb on, albo wiadro...
zaraz sprawdzi.
<laughs>
No i teraz ja, dlatego wszystko sobie poukładamy tak, jak było wcześniej.
To ci nabiję od razu pierwszą.
No, balona dołożymy i po prostu będzie moja kolej.
Jest.
Paczka fajek dostała.
Wszystko jest.
Jest, jest. Jakby nie było widać, to tutaj jest zaznaczone, jak trafił. Butelka. Szczerze ci powiem, na butelce nie widzę.
Siadło. Na bank jest.
Tu.
No, mówię ci, że musiało przelecieć.
No, ale tak, takie cieniutkie, nie?
Jest, jest, jest.
No dobra, to teraz ja spróbuję. U mnie z celnością może być średnio, ale mam nadzieję, że nie będzie najgorzej. Można powiedzieć, że już
Co pierwsze niech pójdzie.
pierwszy będzie balon. Taki najprostszy, najłatwiej trafić. Balon jest. Teraz strzelimy sobie w butelkę, pójdę na łatwiznę. Pójdę na łatwiznę i strzelimy w butelkę. Dobra.
Pudło.
Uhuhu. No to ładnie. <laughs> No to ładnie.
Bang!
Chociaż nie wiesz, czy pudło, bo może wiesz, może gdzieś tam jednak przeszło.
Na nie ruszyła się butelka, wiesz?
No bo tak delikatnie. Dobra, teraz puszka. Ona już chyba dostała, nie? Tutaj tak z lewej strony.
Dobrze, niech będzie, bo ocenimy potem. Śruty ci się skończą, majster.
Jeszcze będzie, że moja konkurencja, a ja przegrałem, nie? Dobra,
Co teraz?
teraz kubeczek. Aha, odbezpieczyłbym sobie najpierw, nie?
Pudło.
Jak pudło!
Nad kubkiem przeleciałem.
Tak, a ty widzisz śruty, nie?
Tak. No właśnie, no tam poszło. Zobaczysz na kamerze zresztą.
No tutaj kamera będzie werdykty wystawiać tak naprawdę. A ta puszka po fajkach to tak, ta paczka po fajkach to tak trochę średnio leży, nie? Średnio stoi.
No chyba dobrze leży, no.
Trafiłeś.
Trafione.
Ewidentnie trafiłeś. No i wszystko masz.
Dobra. No to jeszcze raz. Jeszcze raz. Bo ta puszka na pewno jest zaliczona. Mam nadzieję, że mi się udało.
Zaliczył puszkę, nie? <laughs> Jeden mój strzał.
To jest oszustwo. <laughs> To jest oszustwo.
Gdzie ona stała tu?
No. No to są ślepaki. <laughs> To są ślepaki normalnie, to nie idzie tak, no. Ty, nie mam śrutu. Ale wstyd. <laughs> O nie, czekaj, jeden mi wypadł jeszcze. No
Mogę na chwilę zobaczyć, czy coś się nie popsuło może?
to już wiadomo, kto jest wygrany, kto jest przegrany. No ale to jeszcze raz w butelkę. Teraz została i się nawet przewróciła.
Sprawdźmy, czy coś jest nie tak.
Nie no, mówię, sprzęt wadliwy. To nie mój sprzęt i ja przy składaniu jej mi śruty wypadały. Zresztą niby trafiłeś w to samo miejsce?
Chyba z boku mi poszło bokiem. Nie, jest.
Jest, no, jest, pod spodem.
Sprzęt niezawodny. Kubek.
No dobra, dobra, już się tak nie popisuj tymi swoimi umiejętnościami.
Bang! No, także ten. Było fajnie. Jutro wiadereczko.
Zobaczymy się rano, jak dostanę wiadrem na łeb i to będzie koło godziny na pewno 7. Także <laughs> jeśli chcecie, to zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. No i dobra, mamy już drugi dzień. Tak jak mówiłem, kara to kara. Także no ta woda to jest tak, no ile ona może mieć?
3 stopnie do 5.
Ze 3 do 5 stopni może maksymalnie. Ja sobie klęknę, żeby było wygodniej, ale mamy dwa wiadra z racji tego, że w dwie rzeczy po prostu nie trafiłem i tak niech to będzie. Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj.
Ty świnio! Dobra.
Jeszcze raz.
Ale to na raz ma być, a nie.
No na raz, na raz.
O! Mimo tego, że mamy godzinę 9, jest już bardzo ciepło, bo jest ponad 20 stopni. To to jest niesamowicie zimno. No dobra, i to tak naprawdę byłoby wszystko. Zdając się, to był najlepszy moment całego odcinka.
Zdecydowanie.
<laughs> No właśnie. I jeśli chcielibyście więcej takich odcinków z tym panem, bo teraz już nie ma, teraz już można się tak spotykać, więc no oczywiście zostawiajcie łapy w górę, subskrypcję na moim kanale, link do hardzika kanału będziecie mieli w opisie.
I Instagramy wyświetl tutaj.
I to tak Instagramy tutaj będą wyświetlone i dziękuję wam bardzo za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!